Dziś w programie zobaczymy, jak w Pszczynie rozwiązano problem z miejscami w przedszkolach, odwiedzimy zakończone inwestycje w szkołach oraz pokażemy, gdzie dopiero się rozpoczną na miejskich drogach. Skończyły się wakacje także dla sześciolatków. Choć była obawa, udało się dla wszystkich maluchów znaleźć miejsca w publicznych przedszkolach.
Ponieważ sześciolatki miały pójść do szkoły, to miejsc w przedszkolach byłoby wystarczająco dla tutaj ludzi zainteresowanych posłaniem dzieci do przedszkoli. Niestety rodzice mieli prawo decyzji, więc pozostawili dzieci w przedszkolach. Tym samym zabrakło miejsc w przedszkolach dla dzieci 4- i 3-letnich.
Dlatego w lipcu podjęto uchwałę o utworzeniu 4 dodatkowych oddziałów przedszkolnych w Brzeźcach, Łące, Piasku i Studzienicach. W placówkach znalazły się dodatkowe miejsca dla ponad setki maluchów.
Musieliśmy też zwiększyć nasz wysiłek finansowy, prawda, bo to nie jest tylko wymalować salę i wpuścić tam dzieci, trzeba było dodatkowe sprzęty kupić, wszystko wyposażyć, wyremontować niektóre pomieszczenia, także no, był to dosyć duży wysiłek dla nas, ale opłacalny, myślę, że rodzice będą zadowoleni, dzieci też.
Łącznie w 2012 roku na remonty w przedszkolach i zespołach szkolno-przedszkolnych w Pszczynie przeznaczono prawie ćwierć miliona złotych.
Dzięki temu remontowi przede wszystkim poprawiły się warunki pracy personelu obsługowego. Dostosowaliśmy te pomieszczenia do norm i wymogów sanepidu. Nie dość, że zostały te pomieszczenia przebudowane, to jeszcze zostały wyposażone w nowy sprzęt.
Nowy sprzęt, odmalowane ściany. Kuchnia w przedszkolu numer 2 zyskała nowego smaku.
No elegancko, nie? Nie ma pary, jest wszystko, wyciąg elegancki. Kiedyś było gorzej, bo wszystko to tam na te ściany siadało. Teraz jest bardzo fajnie.
Co lepiej się pracuje?
Oczywiście.
Nie tylko przedszkolaki mogą się cieszyć z remontów. W szkołach też się wiele zmienia. Tak jak tu w pszczyńskim zespole szkół numer 1. 600 uczniów od kilku dni może ćwiczyć na odnowionej sali gimnastycznej.
Jest wymalowany parkiet, jest wyceklinowany, jest przyjemnie, bo jest jasno. Na szczęście mamy salę dwie, to jest ta mniejsza. Druga jest opodal, dużo większa i tam wchodzą dwie grupy, bo tutaj wchodzi jedna grupa, taka przeciętnie 20 osób i to wystarczy.
W 2012 roku na remonty szkół Urząd Miejski przeznaczył ponad 700 tysięcy złotych. Najwięcej, bo ponad 150, kosztowało osuszanie ścian oraz remont jadalni w jednej z najstarszych pszczyńskich szkół, Szkole Podstawowej nr 1.
Budynek wykazywał duże zawilgocenie i no, musieliśmy coś z tym zrobić, prawda? I zrobiliśmy ekspertyzę, wykonaliśmy do ekspertyzy plany osuszania budynku, no i jak widzicie, no, ze wspaniałym rezultatem, ponieważ poprzednie ściany były bardzo mocno zawilgocone, no po prostu był grzyb, tak mówiąc krótko. Żywimy prawie 370 dzieci, także to jest duża ilość posiłków, które wydajemy, obiadów każdego dnia. W tej chwili powiększyliśmy o jedno pomieszczenie tą stołówkę, no i możemy już swobodnie na dwóch przerwach wyżywić taką dużą ilość dzieci. To jest właściwie trzeci etap osuszania, ponieważ on został podzielony na kilka etapów, bo dokonana została iniekcja ścian, no i odnowienie, odremontowanie wszystkich ścian właśnie budynku i zewnętrznej izolacji. Remont trwał ponad 2 miesiące. Udało się zakończyć to w okresie wakacyjnym.
Na razie nie wzbudza zachwytu, mimo że to jeden z głównych deptaków w mieście.
Nie podoba się.
Chodniki są, tylko lepsze zrobić, prawda?
Żeby się nie kaleczyło nóg o te kamienie. Te drzewa by było trzeba uzupełnić albo w ogóle wyciąć, bo są te niektóre to straszą.
Straszyć przestaną. Już za kilka dni rusza przebudowa ulicy Kościuszki. Deptak między dworcem kolejowym a centrum miasta nabierze nowego blasku.
Inwestycje w drogi to największa potrzeba na dzień dzisiejszy Pszczyny i postanowiliśmy w budżecie w ostatnim kwartale przeznaczyć prawie 1,5 miliona złotych jeszcze na inwestycje, które będą się rozpoczynały, już się rozpoczęły. Takim kluczowym i sztandarową inwestycją to jest przebudowa ciągu pieszo-rowerowego pomiędzy dwoma rondami na ulicy Kościuszki. To jest w zasadzie wizytówka Pszczyny, wszyscy turyści, mieszkańcy, którzy wychodzą z dworca PKP, idą właśnie tą częścią nieprzebudowanej ulicy Kościuszki i to przebudowa nastąpi w najbliższych kilku tygodniach. Przebudowujemy cały ciąg pieszy razem z wymianą oświetlenia i wymianą części zielonej, czyli będzie piękna aleja spacerowa od ronda, które usytuowane jest obok przepięknego sądu grodzkiego w kierunku dworca PKP.
Sprzęt budowlany wjedzie także na inne ulice. Jeszcze przed zimą remontowane zostaną m.in. ulica Baziowa, Marmurowa oraz Narcyzów.
Mamy blisko 244 km dróg, z czego tylko część utwardzone, reszta to są drogi szutrowe. Także każdy kilometr, który uda nam się zrobić, jest korzyścią dla mieszkańców, bo będą jeździć po utwardzonej części. Korzystamy również z tego, że jeżeli pojawia się możliwość skorzystania z tak zwanej zdrapki, i tak było w przypadku sołectwa Rudołtowice, gdzie wykorzystując zdrapkę z ulicy Bieruńskiej wykonaliśmy kilkusetmetrową nakładkę właśnie na drodze szutrowej.
Na takie zabawy z pupilem w Pszczynie nie trzeba będzie już specjalnie szukać miejsca.
W najbliższym czasie rozpocznie się budowa psiego parku. Nowość całkowicie w Pszczynie, tego nigdy nie było. Na terenie obok ulicy Bielskiej chcemy zrobić na kilku arach park z wybiegiem dla psów, oczywiście z odpowiednimi urządzeniami treningowymi, atestowanymi przez Związek Kynologiczny. Myślę, że bardzo, bardzo ciekawy projekt i duża ciekawostka dla osób, które nie mają gdzieś podziać się ze swoimi czworonogami. Park będzie otoczony takim płotkiem mniej więcej metrowym i w środku każdy, kto ma pieska, będzie mógł sobie skorzystać z urządzeń, które będą przygotowane do tego, aby te psy mogły się tam wybiegać, a co za tym idzie również wyposażone w odpowiednie urządzenia sanitarne, tak jak w całej Pszczynie mamy na każdym prawie słupie torebki na psie kupy i tutaj apeluję do wszystkich właścicieli czworonogów, aby z tego korzystali.
Na pierwszy spacer z czworonogiem mieszkańcy Pszczyny będą mogli się wybrać jeszcze w tym roku.